Witam Was serdecznie. Co mamy? Denko mamy z założonymi osnowami. Osnowy mamy zagięte, znaczy przygięte już ku środkowy i mówiłem, że trzeba teraz zacząć wyplatać już właściwy koszyk. A zaczynamy od plecenia gimą. W tym celu mówiłem, trzeba wziąć trzy pręty, tak? Dla przypomnienia, każdy pręt ma stronę grubszą i stronę cieńszą.
Grubszą.
Ten jeden jest krótszy, ja sobie go tu wymienię, żeby mieć mniej więcej równej długości. O, i tego krótszego później sobie wykorzystamy. I teraz pleciemy gimę. Ja się odwrócę do Was plecami, żeby tu było wszystko ładnie widoczne. Bierzemy jeden pręt, zakładamy go tu pomiędzy, przytrzymuję go palcem i zaczynamy pleść. Liczymy. Raz, dwa, czyli jakby z tej strony zewnętrznej łapiemy dwa, to się nazywa przez dwa i za jeden, czyli wyprowadzamy na zewnątrz, do siebie.
Do siebie.
Drugi pręt. Nie tu, tylko już teraz tu, tak? I znowu to samo. Raz, dwa. Dwa łapiemy z tej strony i jeden z tamtej na zewnątrz. I trzeci. Teraz tu. I to samo. Raz, dwa, przez dwa i za jeden na zewnątrz. Tak? I teraz już mamy zaczęte jakby plecenie. I teraz ten, który był pierwszy. Widzicie? Pierwszy, drugi, trzeci. Ten pierwszy znowu to samo. Raz, dwa i za jeden. Drugi to samo. Raz, dwa i za jeden. I trzeci pręt. Raz, dwa i za jeden. I tak długo, aż skończą nam się osnowy. Tak? Dwa i jeden. Ten mamy tu, a nie, ten ma raz, dwa, za wcześnie go, za daleko. Tu trzeba skupić się na tym. Dwa i jeden. Dwa i jeden.
Dwa po zewnętrznej stronie i jeden do środka i na zewnątrz. I tak przez cały czas, aż nam się skończą pręty. Czyli te osnowy zabudujemy tymi prętami. Nudno już, prawda? No ale niestety to trzeba tu obrobić w ten sposób. Mnie też niewygodnie w tej pozycji, bo to akurat lepiej robi się na siedząco. Ale popatrzcie, że cały czas doginam osnowy. Tak, i zaczyna, zaraz Wam pokażę, że to zaczyna nabierać już kształtu. I popatrzcie, że tu podobnie jak i tam, przy robieniu denka kończą nam się pręty, tak? Czyli następne trzy trzeba dołożyć. Następne trzy. Czyli ten jest pierwszy, on gdzieś tu wychodzi. Już bym go nie przełożył, więc ja dołożyć muszę tutaj jeden. I dalej to samo. Dwa i jeden. Ten nie przeszedłby mi już też na zewnątrz nie wyszedł, więc tu, gdzie on wychodzi, dokładam następnego. No. I to samo. Dwa i jeden. Trzeci jeszcze mi obejmie dwa i wyjdzie tu, więc go na razie mu nie dokładam. Dwa, jeden, dwa, jeden. I teraz tu ten trzeci w to miejsce. O, tego muszę mocniej, bo on pękł mi w jednym miejscu. Dobrze. To mamy i oplatamy. Dwa, Jeden. Upękł troszkę, ale to nic. Jak będzie, wy nie będziecie robić, na, <clears throat> podejrzewam, na takie jak ja, czyli tej korowanej, tylko na świeżych. Jak już, no to na świeżych troszkę łatwiej, ale trzeba też... O, pękło mi. No trudno. No, tu miałem gdzieś taki krótszy jeden. O, jest. Mówiłem, że go wykorzystam. To go wykorzystam w tym miejscu, gdzie ten mi pękł. On jest też tutaj już pęknięty. I to już, że tak powiem, końcówka gimy. Trudne słowo, ale nazywa się to nie wiem dlaczego właśnie gima. O, widzicie? I cały czas doginam te yy, pręty od słoneczka, czyli osnowy. Tu nam się skończyło. Ten i jeszcze tylko ten. I tu już mamy, popatrzcie, gdyby to złapać u góry, to już mamy początek jakby koszyczka. Tak? Trzeba teraz dopleść aż tu i założyć pałączek i będzie gotowy koszyczek. Natomiast te, żeby później nam nie przeszkadzało, musimy sobie co? Poprzycinać te, które nam wystają. O, strzela! I to by było na dzisiaj tyle. Tyle udało nam się zrobić. Do zobaczenia na następnym filmie.